W samym sercu lasu, z dala od miasta, leży tor w Starym Kisielinie. Dzikie, zielone piekło polskiego kartingu. Miejsce, gdzie asfalt pachnie żywicą, a każdy zakręt testuje nie tylko sprzęt, ale też charakter kierowcy. To tutaj rozgrywa się piąta runda Rotax Max Challenge Poland. Runda, która zdecyduje, czy mam jeszcze szansę na podium w tym sezonie. Sobota, pierwszy dzień wyścigowy. Poranny warm-up i już wiadomo, że lekko nie będzie. Treningi nie poszły mi najlepiej. Ostatni czas, urwany tylny zderzak. Trochę frustracji, trochę śmiechu, ale bardziej przez łzy. Ale to tylko trening. Liczy się tylko to, co przyjdzie potem. Kwalifikacje. To one pokażą, czy jest tempo. I powiem wam, było. Czwarty czas. Tylko 0,3 za Michałem Niedopadem. A to właśnie z nim toczę całą tę wojnę o podium. Dzieli nas 9 punktów w generalce, więc każdy zakręt, każdy start ma znaczenie. Dałem z siebie wszystko. Było parę błędów, ale tempo jest. Będzie grubo. Pierwszy wyścig. Wreszcie to czuć. Adrenalina, rytm, flow. Przebijam się na trzecie miejsce. Przede mną suchy tor, a za mną Niedopad. Dwa wózki, ten sam zakręt. Michał Niedopad wpada w mojego gokarta. Dostaję 5 sekund kary. Nie wiem za co. Tempo jest, ale przypadkowe zamykanie klapy chłodnicy daje w kość silnikowi, przez co nie mogę jechać na tyle równo, żeby odrobić straty. Finalnie Niedopad dojeżdża przede mną. Wkurzenie? Oczywiście. Ale to dopiero początek, jeszcze 3 wyścigi, nie odpuszczę. Lecimy dalej.
Drugi wyścig. Tuż po starcie nerwy z pierwszego wyścigu dają o sobie znać. W tym samym miejscu, gdzie wcześniej Michał we mnie wjechał, tym razem ja obracam jego. Przejmuję pozycję. Jadę trzeci i czuję się świetnie. Trzymam tempo i konsekwentnie zbliżam się do reszty stawki. Mam nadzieję na wyprzedzenie Kamila Kaczmarczyka, który zajmuje drugie miejsce w generalce. Jestem już prawie na zderzaku, ale widać szachownicę. Zabrakło może jednego, dwóch okrążeń. Dojeżdżam przed niedopadem, ale za manewr na początku wyścigu znowu dostaję 5 sekund kary. Dziwne. 5 sekund w pierwszym wyścigu za to, że we mnie wjechali, 5 sekund w drugim wyścigu, że ja wjechałem. Dopadłem, Niedopada i znowu zostałem 5 sekund kary, no i niestety spadam na czwartą pozycję. Chyba te kary mnie lubią na tym torze, niezależnie od winy. Nie ma co. W tym sporcie trzeba mieć nie tylko tempo, ale też stalowe nerwy i dużo cierpliwości. Stal. Niedziela. Drugi dzień ścigania. Byliśmy dziś pierwsi w namiocie. Igor, mój mechanik, cały wieczór analizował dane, telemetrię. Wiedział dokładnie, co zmienić, a ja mu ufam w 100%, bo jak on coś ustawi, to wiem, że jest dobrze. Niedopad odskoczył już na 17 punktów w generalce. Ja czwarty. Ale nic jeszcze nie jest przesądzone. Mam nadzieję, że ręka boska nas poprowadzi. Bez kontaktów, bez kar, napierdzielamy. Warm up. Dwa razy poza torem. Trochę chaosu, ale kończę piątym czasem. Nie jest źle, ale deszcz to mój słaby punkt. Na mokrym wychodzi doświadczenie zrobione kilometrami na torze. A tego mam jeszcze za mało. Ładujemy elektrolity, trochę śmiechu, trochę nerwów. Za chwilę trzeci wyścig. Słychać buczenie silników, czuć napięcie. To jest ten moment, dla którego to wszystko się robi. Deszcz, tor mokry. Opony szukają przyczepności, której nie ma. Każdy zakręt to ryzyko. Na początku nie źle, trzymam się stawki, ale powoli zaczyna mi odchodzić. Na szczęście powoli.
Niestety, pierwszy poślizg po kilku okrążeniach zostawia mnie daleko w tyle. Już wiem, że ten wyścig muszę potraktować jako trening. Trening jazdy w deszczu, której mam zdecydowanie za mało. Kolejny poślizg. Warunki nie zachęcają do spacerów. Mówię i sam się śmieję. Jak absurdalnie to brzmi. Było ciężko. Dałem z siebie wszystko. Nie udało się dogonić Niedopada. Meta. Ostatni w kategorii. Mega słabo, ale co zrobić? Deszcz to inny sport. Jeszcze ponad moje siły. Tak samo było w Trzyńcu. Trzeba przyjąć na klatę i wyciągnąć wnioski. Także szykujemy wóz, no i lecimy na czwarty wyścig. Tyle, dzięki. Kurwa. Czwarty wyścig. Ostatnia szansa, żeby coś pokazać. Wózek naprawiony, morale wraca. Ruszyłem z determinacją. Ale tor nie odpuszcza nikomu. Mój błąd. Gokart w poprzek toru, a koleżanka zespołowa jadąc za mną trafiła centralnie we mnie. Pogięte drążki, skrzywiona kolumna kierownicza. Tu już nic nie ugram. Zielone polskie piekło dało mi lekcję. Twardą, surową, ale potrzebną. Ostatni wyścig i kolejna lekcja na wodzie. Dojechałem do mety. Na piątej pozycji. Bez satysfakcji, ale z honorem. Na koniec mogę tylko powiedzieć jedno. Dzięki wszystkim za wsparcie. To był trudny weekend. Liczymy straty, naprawiamy wózek i lecimy dalej. Bo w tym sporcie nie zawsze wygrywa ten, kto pierwszy przekroczy linię mety. Czasem wygrywa ten, kto nie przestaje wstawać. Zielone piekło nie było łaskawe, ale wrócę tu jeszcze i wtedy to ja będę dyktował tempo. Piąta runda zakończona. Chłopaki pakują sprzęt i szykują się już na pewno na szóstą rundę, gdzie będą rywalizować o podium w generalce. Ja natomiast z całym zespołem zaczynamy pracę ze sponsorami nad tym, żeby zgromadzić budżet, który da nam możliwość wystartowania w szóstej rundzie, w rundzie o honor. Bardzo bym chciał wystartować, bo kocham ten sport.
Nitka będzie nowa, więc żaden z zawodników tam nie był wcześniej wyścigowo i naprawdę szanse są bardzo duże, żeby namieszać i powalczyć w tej ostatniej rundzie. Dzięki za cały sezon. Niestety mimo walki mojej i całego zespołu nie udało się zdobyć medalu w klasyfikacji generalnej w moim debiutanckim sezonie. Podsumowując to wszystko, bardziej boję się od braku pieniędzy deszczu i mam nadzieję, że szczęście będzie nam sprzyjać i szósta runda rozegra się w słonecznym Biłgoraju i grip będzie skwarczał od gorąca. Dzięki Wam, lecimy z tematem.